To mój głos. I od razu to jest super heli. Mój kolega dołączył. Hej, X, poznaliście mój głos. Nagrywam, nagrywam. Nagrywanie. To już jest to. Właśnie poznaliście mój głos. Dobra. Gdzie on jest?
Ta poleciała.
Hej. I Kamil Maryś. Hej Kamil Maryś. Alex. Lex jest. Alex jest. Czy to on, czy to nie? Po Steampunku Alien Lab, Alena. To Alex na Alien Lab. Alex na Alien Lab. Mm. Nagrywam. Mm. Nagrywam.
Kupię ten trzy parówki. Jedz, Wiktorku, jedz, kochany. Nie, nie daj to, bo to jest od kaloryferka.
Tego?
Nie tego, tylko od kuchni, że ściągnęłam.